Bo dzisiaj Polakowi jest nie wolno nic. I dam Państwu przykład. <clears throat> Nie dalej jak dzisiaj właśnie. Przechodziłem przez ulicę i rzeczywiście no, zagapiłem się, przeszedłem na czerwonym świetle i po drugiej stronie stał funkcjonariusz policji. No i doszedł do mnie, dlaczego wszedłem na światła. Ja mówię, przepraszam, zapomniałem. Dokumenty do kontroli, proszę. Ja mówię, proszę? Dokumenty do kontroli. Proszę bardzo. Wydałem mu dowód osobisty suwerena 2 RP. A co to jest? Tam pisze, pan nie umie czytać? Dowód suwerena 2 RP. Co to znaczy? Mówię, proszę pana, dowód suwerena 2 RP to jest dowód osobisty, tak jest napisane. Proszę spisać ten dowód i nie mam czasu na dalszą rozmowę z panem. Mówi, pierwsze słyszę o takim dowodzie. Mówię, tak, tak. To, że pan pierwsze słyszy, to dobrze, bo pana na tych kursach przygotowawczych uczą tego, czegoś innego, żeby poprawnie wypisać mandat, bo niektórzy nie umieją wypisać mandatu. No teraz już trochę więcej tej szkoły mają. I proszę Państwa, tak się przedstawia. Ja się śmieję z tego, przecież to nie jest żadna polska policja. Żaden urząd w tym kraju nie jest polski. To wszystko zostało w jeden worek złożone jako korporacja zarejestrowana w Stanach Zjednoczonych i wystawiona na giełdzie do sprzedania. Widzicie Państwo? A wy tak żeście mówili, to ten Potocki wyolbrzymia, opowiada takie niebanalne sprawy, o których się nikt nie wie. A jednak Potocki wie, co mówi. I wy Państwo musicie się naprawdę dobrze wsłuchać w te programy, które my nagrywamy.